Dziś zmierzę się z moimi widzami, kto lepiej montuje film. Zasady są proste. Pięciu moich widzów montuje film, a kto zrobi to lepiej, z racji tego, że ostatnio zarobiłem trochę siana, wygrywa 30 zł. Ja trochę siana nazywam 30 zł. Na końcu pojawi się też twórca, który oceni te filmy. Chcę Was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i wbicia na Discorda, bo stamtąd brałem te osoby. Lecimy do odcinka. Jak mówiłem na wstępie, pięciu moich widzów, czyli Worix Michu, Ksimek, Pingwino, Klocek oraz Grzybica, będą montować ten sam film. Po pokazaniu danego filmu pewien twórca oceni je i doda swój komentarz.
Siemka, jestem Michał, a w necie działam jako Worik. Lubię montować filmy, zajmuję się montażem od 2 lat. Tu lubię Jonasza i byłem jednym z jego pierwszych widzów.
Worix zaczął od podjęcia materiału, dania takiej animacji jak teraz widzicie, potem zajął się robieniem tekstu, no i dał animację na ten tekst. Później próbował rotobrushem wyciąć mnie, ale jakoś mu to nie wychodziło. Potem jakieś J-cuty, L-cuty, taki efekt poprawnej odpowiedzi, a na końcu animacja takiego drewnianego tła. Możemy zobaczyć efekt końcowy. Dziś po raz kolejny zmierzę się z moimi widzami. Zasady są proste. Pięciu moich widzów dostanie taki sam film i kto zmontuje go lepiej, wygrywa. Chcę Was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i wbicia na Discorda, bo stamtąd brałem te osoby. Teraz zobaczymy, co miał do powiedzenia nasz twórca, którym jest Trako. Nie wiem, co mam dodać.
No Dworix, kurde, napisy mega fajne, ale kurde, zawsze napisy nie mogą być puste. Jeszcze ten pop, on wjeżdża od góry, anchor point na środek jest od razu lepiej. Nienawidzę, jak napisy wchodzą od góry, nie może tak być. To mega fajnie wygląda.
Głowę ucięło.
Widzę, głowy ucięło i to jest mega minus. I tu właśnie one zjeżdżają i brat tu easy in źle użył, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale w Premiere Pro jak dacie sobie coś zjazd, no to przejścia takie, co dawałem kiedyś, i jak się je nada na za dużą warstwę, to wtedy one nie wschodzą mega max do góry. Patrzcie, widzicie, one nie są równe. Na pewno dynamicznie to próbowałeś zrobić, ale jednak, kurde, trzeba się bardziej do tego przyłożyć, więc daję tu dwójeczkę. Jakby było 2,5, to bym dał 2,5.
Może być 2,5.
2,5, a wiesz, ile to jest 1,5 plus 1,5?
No 3.
Cały tor.
Teraz czas na drugiego widza, czyli Simka.
Siema, nazywam się Simex, mam 14 lat i montuję w DaVinci Resolve od 2 tygodni. I nie, to nie tak, że zacząłem montować 2 tygodnie temu, tylko ostatnio przeliczyłem się z CapCuta, w którym montowałem 7 miesięcy. Dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Ona przysłała mi tutaj 3 klipy.
Simek z początku postanowił przejrzeć nagrania, które mu wysłałem, a potem zaczął ciąć klip. Potem zajął się robieniem animacji, a i zapomniałem dodać, że w międzyczasie dodał jeszcze sound efekty oraz muzykę. Pewnie mógłbym jeszcze trochę powiedzieć, ale nie chce mi się. I tyle. Elo. Dziś zmierzę się z moimi widzami, kto lepiej montuje film. Zasady są proste. Pięciu moich widzów montuje film, a kto zrobi to lepiej, z racji tego, że ostatnio zarobiłem trochę siana, wygrywa 30 zł. Ja trochę siana nazywam 30 zł.
Na końcu pojawi się też twórca, który oceni te filmy, a wy możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, bo bardzo mi to pomoże. I lecimy do odcinka.
Pierwsze co, to jakby te napisy, to jest mega defaultowa czcionka. Mi tu by pasowało mega Proxima, bo to jest taki właśnie film opowiadający, coś takiego. To przejście jest takie mega, mega suche, nie ma w ogóle żadnego motion blura. To akurat mi się mega podoba, tylko znowu ten motion blur no mega daje przy tym zjeździe. Glowa bym dał na napisy, to jest też taka kolejna ważna rzecz. A jak już glow nie wyglądałby za dobrze, to chociaż jakiś drop shadow, jakikolwiek cień. No tak na końcu to mógłbym się do paru rzeczy przywalić, jak to ja. Też cień na przykład na tą postać całą. Na łapkę bym dał glowa i jakieś napisy właśnie tu takie mniejsze, co słowo, czy cokolwiek. Film nie jest zły, nie jest zły, jakby, no to jest taki podstawowy montaż, jeżeli chodzi o takie filmy, więc ja bym tu dał trójeczkę, bo naprawdę nie jest źle, ale oczywiście no w każdym filmie może być lepiej, tak?
Kolejną osobą jest Grzybica i z informacji, które o nim wiemy, to to, że montował w DaVinci Resolve i podobno część projektu mu się wywaliła. Ale zaczął on od przesłuchania nagrań, potem zrobił tracking nosa oraz zrobił jakieś kolorowanko. Później zajął się robieniem tekstu oraz zrobieniem efektu poprawnej odpowiedzi, a ja pokazywałem, jak zrobić ten efekt w tym filmie, a więc wbij. Później, a nie, czekaj, później już było. Potem zajął się robieniem takiej animacji i dodał sound efekty, a wy zobaczycie, jak mu wyszło. Dziś zmierzę się z moimi widzami, kto lepiej montuje film. Zasady są proste. 5 moich widzów montuje film, a kto zrobi to lepiej, z racji tego, że ostatnio zarobiłem trochę siana, wygrywa 30 zł. Ja trochę siana nazywam 30 zł.
Krótszy film, ale już widać tu poprawę w postaci napisów. Tu już poprawa, bo jest motion blur, jest zjazd, jest chyba sound effect? Jest sound effect. Glow bym dał. Fajnie, że to tak się opacity zmieniało. Okej, no już na pewno lepszy montaż, więc dałbym tu taką 7 na 10, więc 4 na 10, 4 na 5 będzie na pewno jak najbardziej git. A, to jest inny film, to jest inny film, dobra.
Kolejnym widzem jest Pingwino.
Siema, jestem Pingwin, montuję już 3 lata w Premiere Pro.
Pingwino zaczął od pocięcia materiału, robienia takiej animacji, no i takiej animacji. Dodał też taki 3D-dujący się tekst, dodał przejścia, zrobił tracking głowy, bardziej nosa i wrzucił taki efekt kasy. Pokazałbym więcej klipów, ale owych nie dostałem. Zobaczcie sobie ten film. Dziś zmierzę się z moimi widzami, kto lepiej montuje film. Zasady są proste. 5 moich widzów montuje film, a kto zrobi to lepiej, z racji tego, że ostatnio zarobiłem trochę siana, wygrywa 30 zł. Ja trochę siana nazywam 30 zł. Kurde, nabałaganiłem. Na końcu pojawi się też twórca, który oceni te filmy. Chcę was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i wbicia na Discorda, bo stamtąd brałem te osoby. Lecimy do odcinka.
Tu rotobrush taki trochę niedopracowany cień bym dodał. Albo taki fajny efekt głębi, to bym dał tu motion blura na ten obraz. Tajemniczy twórca. A to ja jestem?
No tak.
A?
Let's go, dobra. Tu bym dodał Roughen Edges i Drop Shadow. No i tu bym muzykę wyciszył, ale tak poza tym to jest film na pewno top of the top i piąteczkę tu daję.
Kolejnym widzem, a zarazem ostatnim jest Klocek.
Siema, jestem Stasiu Blok. Uczę się montowania w pakiecie Adobe i czasami CapCut. No i co, zapraszam do mojego montowania.
Zaczął on od pocięcia materiału, dodania przejść, potem zrobił screena z mojego pięknego kanału, na którym warto mieć subskrypcję. Mam nadzieję, że masz. No i zrobił animację dla tego screena. Potem zajął się robieniem takiej animacji. Sorry, że ci przerwę, ale sponsorem tego odcinka jest APAP.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pewnie się ciekawisz, skąd ta nazwa, a to dlatego, że jakieś dziecko mówiło na odwrót i chciało powiedzieć do swojej mamy papa. Chyba nie muszę więcej tłumaczyć. Obejrzmy, co nam ugotował. Hehe, filmu się nie gotuje. Na pewno? Dziś po raz kolejny zmierzę się z moimi widzami. Zasady są proste. 5 moich widzów dostanie taki sam film i kto zmontuje go lepiej, wygrywa. Chcę Was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i wbicia na Discorda, bo stamtąd brałem te osoby.
Na pewno film mega dorąbany, jeżeli patrząc pod wpływem animacji, ale właśnie te napisy tak wyglądają mega CapCutowo. No kurde, to tło bym dodał na pewno jakieś, jakiekolwiek. Fajnie, że jest glow na pewno przynajmniej. Tu ucięte są, to wygląda mega słabo, jakbyś dodał gradient taki przezroczysty, że oni tak jakby znikają w tą otchłań, to by było na pewno lepiej. Dałbym jakąś mapę pod to i to dostosował, to widzisz, to tak ostro leci, nie wolno. Sound efektów brak. Nie jest źle, ale trójeczka myślę, że tu pasuje jak najlepiej. Plus na pewno za tą animację, ale tak poza tym to nic z głowy nie urywa.
Ej, Jonasz, a w tytule jest, że ty versus widzowie, a ciebie nie było. A no właśnie jeszcze, najprzystojniejszy, najwyższy, najlepszy, czyli ja. Zacząłem od pocięcia materiału, dodania przebitki, potem zrobiłem takiego zoomika i chciałem zrobić coś w stylu napisów Zenciaka, ale chyba końcowo nie spodobało się to Trakowi.
Tak nie może być.
Potem zacząłem robić taką animację, dodałem napisy i sound efekty. Dziś zmierzę się z moimi widzami, kto lepiej montuje film. Zasady są proste. 5 moich widzów montuje film, a kto zrobi to lepiej, z racji tego, że ostatnio zarobiłem trochę siana, wygrywa 30 zł. Ja trochę siana nazywam 30 zł. Na końcu pojawi się też twórca, który oceni te filmy. Chcę Was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i wbicia na Discorda, bo stamtąd brałem te osoby. Lecimy do odcinka.
Uuu, one zjechały, jakby one na przykład, nie wiem, ten napis jest, to jest git, ale jak ten wjeżdża, żeby na niego nałożyć motion blur na ten dziś, to by lepiej wyglądało, bo jak one tak zjeżdżają po kolei, bez w ogóle, tak bez jakiegokolwiek easy out, słabo to wygląda. Ale to mi się fajnie podoba. No glow jedynie, ale to mi się mega podoba. Ale na pewno film już bardziej zaawansowany, choć dalej paru rzeczy brakuje, więc dalej czwóreczkę tu dam.
No dobra, i Ci też dziękuję za wystąpienie w filmie. No i tyle w sumie w temacie.
No to ja wam dziękuję bardzo serdecznie, widzowie, pamiętajcie o subskrybowaniu Jonasza.
Oczywiście też Link do kanału Trako jest w opisie.
Tak, do następnego. Nara, siema!